W powszechnej świadomości zapisała się jako krwawa hrabina, wampirzyca z Transylwanii, najstraszniejsza kobieta w dziejach. Okrutniczka, która kąpała się w krwi niewinnych dziewic po to, aby zachować wieczną młodość. Elżbieta Batory. Siostrzenica polskiego króla, członkini jednego z najpotężniejszych rodów Siedmiogrodu, po śmierci męża pani na Czachticach. O jej sadystycznych skłonnościach powstały dziesiątki opowieści. Jej pełne aktów sadyzmu życie stało się inspiracją dla pisarzy i filmowców. Przez wieki o Elżbiecie krążyły najróżniejsze opowieści, wszystkie przedstawiające ją jako bestię w ludzkiej skórze. W ostatnich latach głównie węgierscy historycy spojrzeli na historię jej życia raz jeszcze, bez uprzedzeń i oczekiwań. Okazało się, że zdecydowana większość okropnych informacji na jej temat pochodzi dopiero z osiemnastego wieku, a więc z czasów, gdy hrabina nie żyła już od bardzo dawna. Wielu badaczy zagłębiających się w biografię Elżbiety Batory doszło do wniosku, że węgierska arystokratka padła ofiarą kampanii oszczerstw realizowanej przez jej przeciwników politycznych. Tych nie brakowało. Ród Batorych na przełomie szesnastego i siedemnastego wieku uwikłany był w walki między Habsburgami a Portą Ottomańską. Obie potęgi stale destabilizowały sytuację na dawnych ziemiach węgierskich. Z drugiej strony zachowały się akta procesowe, korespondencja oraz szczątkowe źródła z czasów, gdy bohaterka dzisiejszego odcinka żyła. One z kolei częściowo potwierdzają, że na zamku owej krwawej hrabiny dochodziło do licznych okropieństw. Dzisiejszy odcinek Okrutnych Historii podzielę więc na dwie części. W pierwszej przedstawię Wam legendę Elżbiety Batory. Opiszę, jakich okropności miała się dopuszczać. W drugiej spróbujemy ocenić wiarygodność tych doniesień. Zanim przejdziemy do meritum, serdecznie zachęcam Was do odwiedzenia sklepu Wokulskiego, prowadzonego przez moich kolegów z kanału YouTube Kurier Historyczny. Znajdziecie tam między innymi kubki z cytatami, piękne drukowane mapy, plakaty i obrazy, czy ubrania z motywami historycznymi. Po wpisaniu w koszyku kodu DAREK otrzymacie dziesięć procent zniżki na świąteczne zakupy. Jeżeli szukacie fajnych prezentów dla miłośników historii, sklep Wokulskiego to miejsce dla Was. Teraz zaś wróćmy do dzisiejszej okrutnej historii.
Zacznijmy od biografii półlegendarnej, w której fakty mieszają się z fikcją literacką. Elżbieta Batory urodziła się siódmego sierpnia tysiąc pięćset sześćdziesiątego roku. Jej ojczyzną był targany wewnętrznymi i zewnętrznymi wojnami Siedmiogród, w zachodnich opracowaniach chętniej nazywany Transylwanią. Bohaterka dzisiejszego odcinka była członkinią rodu uznawanego za jeden z najważniejszych w całym księstwie. Przedstawiciele Batorych przez dziesięciolecia grali pierwsze skrzypce w lokalnej polityce, a jeden z nich, dobrze znany nam Stefan, został nawet królem Rzeczpospolitej Obojga Narodów. Choć niewiele wiadomo o pierwszych latach życia Elżbiety, to szczątkowe źródła poświadczają, że odebrała gruntowną edukację, jak na przedstawicielkę jej klasy społecznej przystało. Znała kilka języków, chętnie czytała i przyswajała wiedzę. Od młodości miała być też szczególnie piękna. Faktem jest, że na zachowanych portretach ujawnia się nam jako urodziwa niewiasta. Z pewnością zwracała uwagę swoją aparycją. Do tego momentu wszystko wydaje się prawdopodobne. Z całą pewnością edukacja Elżbiety nie różniła się zbytnio od typowej dla innych arystokratycznych rodów. Również znajomość języków nie była w owych czasach niczym dziwnym, choć z pewnością świadczyła o pewnych umiejętnościach intelektualnych. Z drugiej strony, już w młodych latach miały się ujawnić negatywne cechy charakteru przyszłej hrabiny. Zapalczywość, arogancja, skłonność do stosowania przemocy, nieczułość na cierpienie innych. Jako małe dziecko miała być zresztą świadkiem ekscesów, do jakich dochodziło na łonie jej rodziny. Jej rodzice byli ze sobą blisko spokrewnieni. Z dzisiejszego punktu widzenia tworzyli niemal kazirodczy związek. Jej ciotka Klara miała słynąć z organizowania orgii, a wśród jej kuzynów nie brakowało osób interesujących się czarną magią. Zresztą sam Stefan Batory był żywo zainteresowany działalnością słynnych alchemików i okultystów Johna Dee i Edwarda Kelleya. Półlegendarna biografia Elżbiety przypisuje jej również chorobliwą skłonność do uprawiania seksu. Miała ją wykazywać już jako nastolatka. Mówiono, że pierwsze dziecko, będące wynikiem zbliżenia z chłopem, urodziła mając ledwie czternaście lat. W jednych relacjach świadczono, że nieślubna córka została rzucona na pożarcie psom. Inne twierdziły, że dziecko oddano nieznanej mamce, po czym nakazano opuszczenie okolicy. Oczywiście są też doniesienia skrajne, że ojcem dziewczynki był sam diabeł, z którym Elżbieta miała spółkować od wczesnych lat nastoletnich. Natomiast bezsprzecznym faktem jest, że w tysiąc pięćset siedemdziesiątym trzecim roku, a więc krótko po rzekomej ciąży, Elżbieta Batory wyszła za mąż za Ferenca Nadasdiego. On również był przedstawicielem wielkiego rodu, a przy okazji nie był wiele starszy od swojej małżonki, co nie było wówczas normą. Różnice wieku między nowożeńcami mogły wówczas dochodzić nawet do kilkudziesięciu lat. Trudno o dogadanie się w związku między nastolatką a człowiekiem na przykład pięćdziesięcio czy sześćdziesięcioletnim. Choć i takie przypadki zna historia. Elżbieta Batory tego problemu nie doświadczyła.
Ze względu na toczone wówczas wojny, Ferenc odwiedzał swoją żonę stosunkowo rzadko. W czasie wielokrotnych nieobecności męża Elżbieta miała oddawać się dzikim orgiom, uczestniczyć w okultystycznych seansach, interesować się alchemią. Jej mąż miał zresztą podzielać zarówno jej temperament, jak i zainteresowania. Przede wszystkim Ferenc Nadasdy był żołnierzem. Zwano go Czarnym Bejem i rzeźnikiem Turcji. Wsławił się w walkach przeciwko Turkom. Wojny uczyniły go obojętnym na okrucieństwo, przesunęły jego granice postrzegania tego, co dobre, a co złe. Zarzucano mu torturowanie jeńców. Gdy wracał w rodzinne włości, wikłał się wraz z żoną w skandale, znęcał się nad poddanymi. Podobno para przypiekała członki swoich poddanych rozżarzonym pogrzebaczem. Kazała umieszczać między palcami torturowanych nasączone olejem zwitki papieru, a następnie je podpalać. Korzystając z różnego rodzaju magicznych przepisów, tworzyć mieli różne wywary, także takie, które miały doprowadzać ofiary do śmierci. Franciszek i Elżbieta pozostali małżeństwem aż do śmierci tego pierwszego w tysiąc sześćset czwartym roku. Choć Czarny Bej miał hołdować sadystycznym skłonnościom swojej żony, to ostatecznie potrafił też postawić jej granice. Póki żył w rodowych posiadłościach Batorych i Nadazdych, nie dochodziło do sytuacji skrajnych. Dopiero po śmierci Ferenca Elżbieta miała ujawnić się ze swoim szaleństwem w pełnej krasie. Swojego męża przeżyła ledwie o dekadę. I to właśnie owe dziesięć lat między tysiąc sześćset czwartym a czternastym rokiem uznaje się za najstraszniejsze w kontekście całej jej biografii, przynajmniej tej półlegendarnej. Po tysiąc sześćset czwartym roku Elżbieta przeniosła się z dotychczasowej siedziby do świeżo przebudowanego zamku w Czachticach na terenie dzisiejszej Słowacji. Miała wówczas ponad czterdzieści lat. W czasach, w których żyła, był to już dość podeszły wiek. Zmiany, jakie zaszły w jej cielesności, związane z naturalnym starzeniem się i rodzeniem dzieci, miały bardzo negatywnie odbić się na jej psychice. Po młodzieńczej piękności z każdym rokiem pozostawało coraz mniej. W związku ze swoim alchemicznym zainteresowaniem nasza bohaterka skoncentrowała się więc na szukaniu sposobu na odzyskanie piękna. Pewnego razu, uderzywszy jedną ze swoich służących, na jej dłoń kapnęła kropla krwi ofiary. Elżbieta po kilku dniach miała zauważyć, że skóra w miejscu ubrudzenia odzyskała dawny blask. To wydarzenie miała potraktować bardzo serio, uznając, że krew młodych kobiet, dziewic, jest poszukiwanym przez nią remedium na starzenie się. W tym przekonaniu utwierdzała ją wierna służąca, powiernica, a przy okazji w równym stopniu sadystka, niejaka Anna Darvulia.
Odkrycie miało skłonić Elżbietę Batory do największych zbrodni. Przekonana o konieczności kąpieli w krwi młodych kobiet, zaczęła wysyłać swoich siepaczy do okolicznych wsi, aby wyłapywać je i sprowadzać na zamek. Opowieści o tym, co się działo potem, mrożą krew w żyłach. Kobiety miały być najpierw więzione i poddawane wymyślnym torturom. Chłostano je, nakłuwano ich ciało, wbijano im szpilki pod paznokcie, rozcinano palce, więziono w ciasnych klatkach. Gdy przychodził ich czas na udział w kąpieli młodości, były mordowane przez służbę Elżbiety, zazwyczaj za pomocą noży. Krew wyciekająca z ofiar przelewana była specjalnymi rynnami do wanny, w której znajdowała się hrabina. Gdy już wykąpała się w posoce, udawała się do swojego łoża, a jej służki okładały ją pozostałymi po obrzędzie zaschniętymi skrzepami i pilnowały całą noc, aby nie spadły z jej ciała. Okrutnie postępowała zresztą też także ze swoimi służącymi. Wydawała im nierzadko polecenia niemożliwe do zrealizowania. Potem zaś torturowała i okaleczała. Szczególnie ceniła sobie znęcanie polegające na wyrywaniu kawałków skóry rozgrzanymi szczypcami, obcinaniu palców, przypalaniu ciała, a w skrajnych przypadkach rozrywaniu ofiar na kawałki za pomocą sznurów. O szczęściu mogły mówić te osoby, które skończyły wyłącznie pobite czy pokłute ostrymi narzędziami. Z czasem repertuar tortur poszerzał się o coraz to bardziej wymyślne sposoby okaleczania i zabijania. Posłuchajmy fragmentu biografii Elżbiety Batory autorstwa Jarosława Molendy. Pewnego razu Elżbieta odgryzła dziewczynie ogromny kawałek ciała, a potem kazała go jej ugotować i zjeść. Realizowała każdy pomysł, jaki zrodził się w jej chorym umyśle. Uwielbiała wszystko, co poniżało i degradowało kobiety, zwłaszcza młode dziewice. Gdy pewnego razu hrabina dowiedziała się, że jedna ze służących po raz kolejny leży w łóżku chora, kazała przynieść ją do swojej komnaty. Własnymi zębami rozszarpała piersi związanej i zakneblowanej dziewczyny, a resztę ciała straszliwie okaleczyła nożem. Do wszystkich wymienionych straszliwości należy dodać też inne. Wystawianie ofiar na mróz i polewanie wodą tak, aby zamarzły żywcem. Chłostanie biczem z pokrzyw. Wiązanie w taki sposób, aby członki puchły i obumierały. Korzystając z tego arsenału, Elżbieta Batory miała wymordować setki kobiet, zarówno w najbliższej okolicy jej zamku, jak i podczas licznych podróży. Ofiarami miały padać przede wszystkim młode chłopki. Z czasem Elżbieta uznała jednak, że o wiele lepsze właściwości ma krew szlachetnie urodzonych. Pod pozorem przyjmowania do służby uboższych szlachcianek wabiła je więc na swój dwór. Ich los był przesądzony. Elżbieta Batory miała czerpać z cierpień zadawanych innym erotyczną wręcz satysfakcję. Jej rozbuchana seksualność połączona z sadyzmem miała skłaniać ją również do wielu tortur degradujących kobiety cieleśnie. Przed nimi ofiary zawsze rozbierano do naga. Wiele z okrutnych zabiegów koncentrowało się zresztą na strefach intymnych.
Festiwal szczególnego okrucieństwa trwał między tysiąc sześćset czwartym a tysiąc sześćset dziewiątym rokiem. Z upływem lat coraz częściej głosy o tym, że w Czachticach dzieją się niepokojące rzeczy, docierały do ludzi, którzy byli władni, aby coś z tym zrobić. Jedną z takich osób był palatyn węgierski Jerzy Turzo. Oficjalne oskarżenie Elżbiety Batory, wprawdzie wdowy, ale wciąż potężnej arystokratki z rozległymi kontaktami, nie było łatwym zadaniem. Tym bardziej, że osoby zarzucające jej niecne czyny zazwyczaj pochodziły z gminu, względnie drobnej szlachty i duchowieństwa. Ostatecznie dochodzenie wszczęto wiosną tysiąc sześćset dziesiątego roku i początkowo było ono tajne. Przedstawiciele Palatyna przesłuchali kilkadziesiąt osób zamieszkujących okolice Czachtic. Te potwierdziły, że na zamku Elżbiety dzieją się rzeczy straszne. W związku z tym postanowiono zrobić kolejny krok i rozpocząć oficjalny proces sądowy, jednak skierowany nie przeciw Elżbiecie, ta była zbyt potężną postacią, a jej świcie, która pomagała organizować krwawe łaźnie. Przesłuchiwano kolejnych świadków, stawiano zarzuty, zaś pod koniec grudnia tysiąc sześćset dziesiątego roku Turzo wraz ze swoimi ludźmi osobiście wizytował zamek w Czachticach. Przyjazd ten zaskoczył hrabinę. Według relacji Palatyna na miejscu w istocie odkryto kobiece zwłoki, a poza tym uwięzione niewiasty. Przyłapaną na gorącym uczynku Elżbietę objęto więc aresztem domowym. Ledwie kilka dni później rozpoczął się proces wyłapanej w ciągu kilku ostatnich miesięcy służby. Przeciwko zbrodniarce i jej świcie zeznało łącznie ponad trzysta osób. Jej byli słudzy ujawniali różne liczby zabitych w Czachticach kobiet. trzydzieści, sześćdziesiąt, jeden zaś świadek wspomniał o rejestrze wynoszącym ponad sześćset ofiar. Świadkowie opisywali szczegółowo tortury, którym poddawano młode dziewczyny. Donosili o rzekomych konszachtach z diabłem, czarnej magii i okultyzmie. Pomagierów Elżbiety skazano na śmierć. Samej zaś hrabinie utrzymano areszt domowy w czachtyckim zamku. Zaś wkrótce zamurowano ją w komnacie, w której dożyła resztek swoich dni. Zmarła dwudziestego pierwszego sierpnia tysiąc sześćset czternastego roku. Tak w skrócie prezentuje się najpopularniejsza wersja biografii Elżbiety Batory. Arystokratka jest w niej szaloną maniaczką mordującą młode kobiety, aby pozostać piękną. Problem w tym, że zdecydowana większość tych doniesień, na czele z krwawymi kąpielami, nie ma poświadczenia w źródłach z epoki. Zacznijmy od początku, czyli od czasów młodości i związku z Ferencem Nadazdym. Rzekomą przedślubną ciążę Elżbiety z jakimś chłopem z pewnością można uznać za bardzo mało wiarygodną. Nasza bohaterka musiałaby w nią zajść jako trzynastolatka. Choć nie jest to niemożliwe, to w takiej sytuacji rodzina zapewne wysłałaby ją do klasztoru.
Dość nietypowym wydaje się też koncept, jakoby niemal kilka tygodni po przebytej ciąży i traumie związanej z odebraniem dziecka, Elżbieta miała stawać na ślubnym kobiercu. Potem zaś tworzyć z Ferencem Nadazdym wieloletni udany związek. Co do samych relacji z mężem, wiele wskazuje na to, że należały one do zupełnie poprawnych. Zachowana korespondencja między małżonkami pełna jest niewymuszonej uprzejmości i szacunku. Mimo częstych rozłąk, Elżbieta sumiennie wykonywała obowiązki administratorki wspólnego majątku, a w czasie, gdy Ferenc wracał do domu, podróżowała z nim między zamkami. Para miała najprawdopodobniej szóstkę dzieci, z czego dwójka zmarła zaraz po urodzeniu. Elżbieta wielokrotnie informowała swojego męża o stanie zdrowia potomków. Listy, takie jak ten, który zaraz przytoczę, niezbyt kleją się z wizerunkiem krwawej hrabiny. Do twych usług piszę do ciebie, mój ukochany mężu. W sprawie dzieci mogę donieść, że Anna i Orsika są zdrowe. Jeśli chodzi jednak o Katę, jest problem w jej ustach, mianowicie zgnilizna rozprzestrzeniła się tam, tak że nawet kość szczęki jest zainfekowana. Cyrulik szturchnął środek zęba. Mówi, że to był łut szczęścia, że nie wypadł ani jeden ząb. Nie wiem, jak Bóg zakończy tę sprawę, ale w tej chwili jest to dla niej w każdym razie bardzo złe. O sobie mogę napisać, że teraz sprawy mają się znacznie lepiej niż w ciągu ostatnich kilku dni. Co do rzekomych wspólnych okrucieństw, jakich miała dopuszczać się demoniczna para, warto zauważyć, że przekonanie o nich oparte jest głównie na zarzutach stawianych przez duchownych katolickich zamieszkujących okolice zarządzane przez Elżbietę i Ferenca. Oboje byli protestantami, co w epoce napięć religijnych było w zupełności wystarczające, aby stać się celem oszczerstw. Nie ma żadnych konkretnych źródeł, które jednoznacznie potwierdzałyby, że za czasów, gdy mąż Elżbiety żył, dochodziło do jakichś strasznych wydarzeń. Istnieją jednak przesłanki, że zarówno Elżbieta, jak i Ferenc interesowali się magią i alchemią. Warto jednak pamiętać, że arystokracja tamtych czasów generalnie bardzo chętnie zajmowała się podobnymi sprawami. Dość wspomnieć naszych rodaków, Olbrachta Łaskiego czy samego Zygmunta Augusta. Po śmierci Ferenca Nadasdy'ego miał się rozpocząć najgorszy okres w życiorysie Elżbiety. Większość doniesień dotyczących tego, co działo się między tysiąc sześćset czwartym a dziewiątym rokiem, pochodzi jednak z zeznań sądowych. W tysiąc sześćset dziesiątym roku, podczas procesu służby Elżbiety, rzeczywiście wiele osób potwierdziło, że na zamku w Czachticach działy się rzeczy straszne. Problem tylko w tym, że zdecydowana większość tych zeznań bardziej przypominała posłyszane plotki, a nie konkretne zarzuty. Sędziowie zadawali zresztą bardzo tendencyjne i naprowadzające pytania. Nawet osoby, które miały pomagać w zabijaniu kobiet, choć przyznawały się do zarzucanych czynów, robiły to po długotrwałych torturach, a ich zeznania różniły się w wielu szczegółach.
Warto też zwrócić uwagę na okoliczności polityczne, jakie towarzyszyły całej sprawie. Między tysiąc sześćset ósmym a trzynastym rokiem księciem Siedmiogrodu był Gabriel Batory, krewny Elżbiety. Nie krył swoich ambicji zjednoczenia i odbudowy Nowych Węgier. Takie plany nie podobały się Habsburgom, szczególnie formalnemu królowi węgierskiemu Maciejowi drugiemu. Postawa Elżbiety w plątaninie politycznej była szalenie istotna. Dysponowała ona ogromnym majątkiem. Jej włości miały duże znaczenie strategiczne. Habsburgom czerwona lampka zapaliła się zresztą już w tysiąc sześćset szóstym roku, kiedy Elżbieta wysłała swoje oddziały wojskowe, aby obsadziły leżący blisko Wiednia zamek Devin, będący jej własnością. W kolejnych miesiącach sytuacja tylko się zaogniała. W tysiąc sześćset dziesiątym roku Gabriel Batory zaczął gromadzić wojska, aby rozpocząć wojnę. Jej ostrze skierowane zostałoby prędzej czy później w stronę Austrii. W opisywanym kontekście ogromne znaczenie ma też postać wspomnianego palatyna węgierskiego Jerzego Turzo. Był on bowiem sługą Habsburgów. Jego rzekome odkrycia po interwencji na zamku w Czachticach, choć w tamtych czasach miały stanowić koronny dowód na winę Elżbiety, w rzeczywistości okrywa mgła dezinformacji. Oddajmy raz jeszcze głos autorowi polskiej biografii Elżbiety. Zgodnie ze sporządzonym przez Turzo raportem z aresztowania, palatyn miał zobaczyć zmarłe dopiero co ofiary, kiedy wkroczył do zamku Czachtice. Późniejsze źródła różnią się już diametralnie w liczbie ofiar, oscylując od dwóch zmarłych i jednej półżywej do osiemdziesięciu trupów. Niezależnie od rzeczywistej liczby wynik był taki sam. Turzo twierdził, że złapał wampirzycę z Transylwanii na gorącym uczynku i dlatego nie widział potrzeby marnowania czasu na formalny proces. Jednak ci, którzy byli w grupie interwencyjnej Palatyna, nie zgłosili czegoś podobnego. Znamienny jest również fakt, że zarówno Turzo, jak i inni agenci Habsburgów starali się postępować ostrożnie, sterować wydarzeniami z tylnego fotela tak, aby przypadkiem nie pchnąć zbyt śmiałymi ruchami Siedmiogrodu i Batorych do wojny. Chyba dlatego nie zdecydowano się wobec Elżbiety na radykalne kroki. Jednocześnie, żeby uniemożliwić jej skuteczną obronę lub sprzeciw, Turzo w pewnym sensie zaszachował jej najbliższą rodzinę. Osłabienie i izolacja Elżbiety otwierały nową możliwość podziału jej ogromnego majątku. Przykładowo, zgodnie z obowiązującym wówczas prawem, gdyby Elżbiecie zarzucono konszachty z diabłem, jej majątek mógłby przepaść na rzecz Kościoła katolickiego. Oznaczałoby to, że formalni spadkobiercy zostaliby z niczym. Z drugiej strony jej osłabienie, a w przyszłości być może nawet ubezwłasnowolnienie, zbliżało pozostałych członków rodziny do odziedziczenia potężnej fortuny. Zapewne dlatego podczas procesu sądowego nikt z Batorych nie stanął w jej obronie. Habsburscy agenci zdawali sobie też sprawę, że nie mogą pójść za daleko. Dlatego między bajki należy włożyć doniesienia o rzekomym zamurowaniu Elżbiety. Do końca swoich dni przebywała w areszcie domowym. Miała do dyspozycji służących, kucharzy, mogła do woli przechadzać się po swoich włościach. Tyle jeśli chodzi o politykę. Na koniec tej części rozważań warto też dodać, że wszelkie informacje o rzekomej rozbuchanej seksualności czy wyjątkowym sadyzmie naszej bohaterki są dużo, dużo późniejsze. Pierwszą, nazwijmy ją biografią Elżbiety, jest dziełko węgierskiego jezuity Laszlo Turoczego z tysiąc siedemset czterdziestego czwartego roku.
To on przedstawił światu rzekome okrucieństwa naszej bohaterki i puścił je w popkulturowy obieg. Jego motywacja była jednak jasna. Elżbietę opisał jako katolicką renegatkę, która zaczęła popełniać zbrodnie po przejściu na luteranizm. Całe dzieło miało być przestrogą dla katolików, w co mogą zamienić się, gdyby zechcieli odrzucić jedyną słuszną wiarę. Mniejsza, że Elżbieta kalwinistką była całe życie. Takie szczegóły zapewne nie pasowały jezuicie do koncepcji utworu. Jak więc było naprawdę? Tego zapewne już się nie dowiemy, chyba że odkryte zostaną nowe źródła historyczne. Badacze snują różne teorie. Być może Elżbieta Batory rzeczywiście miała jakieś ofiary na sumieniu. Nie byłoby to w zasadzie niczym dziwnym w jej czasach. Wystarczy zajrzeć do prac Władysława Łozińskiego czy Marcina Kamlera, żeby dostrzec, że kilkaset lat temu ludzie inaczej definiowali granice okrucieństwa. Elżbieta mogła więc uczestniczyć w egzekucjach, nawet je zlecać. Mogła odnosić się do chłopów z pogardą i wyższością, a nawet wyżywać się na nich. Wreszcie mogła podle traktować swoją służbę. Wszystko to, biorąc pod uwagę warunki epoki, nie czyniłoby z niej jeszcze potwora, na jakiego została wykreowana. Podobne grzechy miało na sumieniu bardzo wielu możnych z szesnastego i siedemnastego wieku. Wielu z nich, mimo wszystko, stawiamy dzisiaj na cokołach pomników. Równolegle nie sposób nie dostrzec, jak wygodnym politycznie rozwiązaniem, oczywiście dla Habsburgów, było oskarżenie środowiska Elżbiety o podobne zbrodnie akurat w tysiąc sześćset dziesiątym roku. Wiele wskazuje na to, że w białych rękawiczkach dom austriacki wyłączył poważnego przeciwnika z gry. Uniemożliwił mu obronę, zaszachował krewnych, położył łapę na majątku. Takie przypadki raczej się nie zdarzają. Jedno jest natomiast pewne. Elżbieta Batory, niezależnie od tego, jaką kobietą była za życia, od wieków pozostaje synonimem najstraszniejszej, najbardziej krwawej seryjnej zabójczyni. A w mojej ocenie także najlepszym dowodem na to, że historia pisana jest przez zwycięzców i czasem nie ma zbyt wiele wspólnego z obiektywnymi faktami z przeszłości. W dzisiejszym odcinku Okrutnych Historii to już wszystko. Serdecznie zachęcam do subskrybowania mojego kanału i zostawiania łapek w górę. Jeżeli chcecie wesprzeć mnie finansowo, zachęcam do korzystania z mojego profilu Patronite, płatnej subskrypcji YouTube oraz bezpośrednich wpłat na numer konta podany w opisie. Raz jeszcze zachęcam też do skorzystania z oferty sklepu Wokulski. Z hasłem Darek otrzymacie dziesięć procent zniżki. Tymczasem wielkie dzięki za dzisiaj. Do usłyszenia, do zobaczenia. Czołem!